Cześć i czołem.
Cześć!
Witamy, kłaniamy się Wam z Gdańska.
My w trakcie sprzątania mamy bardzo dużo pracy, ale postanowiliśmy w międzyczasie, pomiędzy jednym odkurzaniem a zmywaniem podłogi, złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia zdrowych, wesołych świąt, wszystkiego dobrego. Zobaczcie, słońce u nas świeci bardzo mocno. Bardzo chcielibyśmy Wam złożyć bardzo, bardzo, bardzo serdeczne życzenia wielkanocne.
Ja też Wam bardzo, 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 ba, bardzo, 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 bardzo.
<laughs> I ile jeszcze bardzo?
I naj, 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 naj.
I naj, naj, naj. Wszystkiego dobrego. Zdrowych, wesołych świąt. Zajączka bogatego i kolorowych jajek i wesołego śmigusa dyngusa i wszystkiego, co sobie jeszcze zażyczycie.
I, i, i tego, i dużego, yy, czy, no, zająca. No i wiadomo, nie?
No.
<laughs> Znowu kompromitacja.
No.
No nic. Kochani, jeszcze raz życzymy Wam e, wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się. A nasz plan e, to co?
Za chwilę mamy gości, słuchajcie, przyjeżdża do nas rodzina. E, całe święta będą rodzinne, w niedzielę jedziemy do rodziców. E, później będzie wesoło i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Gdy się uda i będzie fajna pogoda, to sobie zrobimy nawet ognisko, także będzie fajnie.
No, ja taki też ładniejszy dzisiaj jestem trochę.
Gdzie? W którym miejscu ty jesteś ładniejszy?
No. Także, no jeszcze raz, kłaniamy się.
Dobra, trzymajcie się. Idziemy sprzątać dalej. Pa, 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 pa.
Cześć. A jak to się włącza, myszko, zaraz?
Nie wiem. Rób.
<laughs> Jak to się włącza?
Tu.
Kochani, nie wiedziałem, jak się włącza. Trzymajcie się jeszcze, no. O, tak myszka wygląda.